Pitbull. Samo to słowo wywołuje u wielu ludzi mieszane emocje. Jedni widzą w nim wiernego przyjaciela, inni niebezpieczną bestię. Ale jaka jest prawda? Kim naprawdę jest pitbull? Dziś pokażę Ci, że to nie potwór, a jeden z najbardziej lojalnych i wrażliwych psów na świecie. Historia rasy od miłości do błędów człowieka. Pitbulle mają długą i trudną historię. Powstały w XIX wieku w Wielkiej Brytanii jako połączenie siły bulldoga i temperamentu terriera. Człowiek stworzył je z myślą o walce. Tak, to smutna prawda. Pitbulle były wykorzystywane w walkach psów. Ale trzeba powiedzieć jedno. To nie psy wymyśliły walki. Dwa ludzie. To człowiek nauczył je agresji, wychowując w bólu i strachu. Bo pitbull z natury nie rodzi się zły. Zły może być tylko człowiek, który go takim zrobi. Z czasem, gdy walki zostały zakazane, pitbulle zaczęły trafiać do domów. I wtedy świat zobaczył, że te groźne bestie potrafią być też delikatne, opiekuńcze i czułe. W USA przez wiele lat pitbulle były nazywane nawet nianiami w psim świecie. Chroniły dzieci, bawiły się z nimi i pilnowały domu jak najlepszy przyjaciel. Charakter, siła, wierność i emocje. Pitbull to pies, który ma ogromne pokłady energii. Jest silny, zwinny, czujny, ale też niesamowicie lojalny. Dla swojego właściciela zrobi wszystko. Nie dlatego, że musi, ale dlatego, że kocha. To pies, który żyje emocjami. Czuje twoje nastroje. Wie, kiedy jesteś zły, smutny albo szczęśliwy. Kiedy się boisz, stanie przed tobą. Kiedy płaczesz, położy głowę na twoim kolanie i zostanie przy tobie, dopóki nie poczujesz się lepiej. Pitbull to nie tylko siła mięśni, to wielkie serce w twardym ciele. Dlaczego ludzie się boją pitbulli? Bo widzą tylko to, co pokazano im w mediach. Sensacyjne nagłówki. Pitbull pogryzł. Atak pitbulla. Niebezpieczna rasa. Ale czy ktokolwiek mówi, dlaczego do tego doszło? Nie, bo dużo łatwiej jest osądzić psa, niż spojrzeć na człowieka, który go wychował. Prawda jest taka. Każdy pies źle wychowany może być niebezpieczny, a pitbull silny, pewny siebie i bardzo emocjonalny. Potrzebuje opiekuna, który rozumie jego naturę. Nie kogoś, kto będzie go tresował agresją, tylko kogoś, kto pokaże mu, że siła może iść w parze z miłością. Pitbull w domu. Pies rodzinny czy niebezpieczny? Wielu ludzi się dziwi, gdy widzi pitbulla bawiącego się z dzieckiem, a przecież to rasa, która kocha kontakt z ludźmi. Dla swojego stada, rodziny, pitbull jest opiekuńczy, cierpliwy i uważny. To pies, który bardzo przywiązuje się do człowieka i źle znosi samotność. Jeśli traktujesz go z miłością i konsekwencją, odda ci serce.
Ale jeśli zaniedbasz wychowanie, nie dasz mu ruchu i jasnych zasad, ta energia znajdzie ujście w zły sposób. Pitbull potrzebuje codziennych spacerów, zadań, treningu. Nie dlatego, że jest trudny, ale dlatego, że ma ogromny umysł i ciało, które chcą działać. Siła stereotypu. Niektóre kraje wprowadziły zakazy hodowli pitbulli. Niektóre miasta każą zakładać im kaganiec tylko dlatego, że mają szeroką szczękę. A przecież każdy, kto zna tę rasę, wie jedno. Pitbull kocha mocniej niż niejeden człowiek. To pies, który nie zapomina dobra, który mimo złego traktowania potrafi zaufać ponownie, który nie pamięta zła, tylko czeka, aż ktoś wreszcie go pokocha. Czy pitbull jest dla każdego? Nie. To nie pies dla leniwego właściciela. To pies dla kogoś, kto rozumie, że miłość to też odpowiedzialność. Pitbull potrzebuje jasnych zasad, ruchu, treningu i emocjonalnego spokoju. Ale jeśli dasz mu to, czego potrzebuje, otrzymasz w zamian najwierniejszego przyjaciela, jakiego można mieć. Pitbull nie zdradzi, nie opuści, nie odwróci się, gdy zawiedziesz. Zostanie obok, zawsze. Największe mity o pitbullach? Obalamy je! Mit 1. Pitbull ma szczękę, która się zaciska. Fałsz. To mit powielany od lat. Pitbull nie ma żadnego mechanizmu blokującego szczękę. Ma po prostu bardzo silne mięśnie żuchwy i ogromną determinację. Mit 2. Pitbull atakuje bez powodu. Fałsz. Psy nigdy nie atakują bez przyczyny. Zawsze stoi za tym strach, stres, brak wychowania lub błędy człowieka. Mit 3. To pies agresywny z natury. Fałsz. W testach temperamentu pitbulle wypadają lepiej niż wiele popularnych ras rodzinnych, jak chociażby Cocker Spaniel. Jak wychować pitbulla, żeby był szczęśliwy i spokojny? Daj mu codziennie ruch, minimum godzina spaceru lub treningu. 2. Bądź spokojny i pewny siebie. Pitbull potrzebuje stabilnego lidera. 3. Ucz go poprzez pozytywne emocje, nie krzyk i karę. 4. Pozwól mu się socjalizować z ludźmi i psami od małego. 5. Kochaj go, ale też wymagaj. To pies, który potrzebuje równowagi. Z takim podejściem pitbull stanie się psem idealnym, odważnym, lojalnym i kochającym bez granic. Podsumowanie. Pies o wielkim sercu pitbull nie jest potworem. To pies, którego człowiek skrzywdził, a mimo to on wciąż potrafi kochać. To pies, który był symbolem siły, odwagi i wierności i wciąż na to miano zasługuje. Jeśli kiedykolwiek spotkasz pitbulla, nie oceniaj go po wyglądzie. Popatrz mu w oczy. Zobaczysz tam nie agresję, a nadzieję i miłość. Daj znać w komentarzu, czy znasz kogoś, kto ma pitbulla. A może sam masz takiego przyjaciela? Zostaw suba i łapkę w górę, jeśli chcesz, żeby więcej ludzi zrozumiało te wspaniałe psy. Bo na końcu nie ma złych psów, są tylko źli ludzie.